Dzisiaj Państwowa Straż Pożarna ćwiczy, doskonalimy swoje umiejętności na zbiorniku Rydwan, miejscowość Guźnia. Ćwiczenia pod kryptonimem Rydwan dwa tysiące dwadzieścia cztery. Cel ćwiczeń: doskonalenie oczywiście swoich umiejętności, jeśli chodzi o działanie na wodzie. W tym momencie ćwiczą trzy grupy. Jedna grupa ratownictwa wodno-nurkowego, druga ratownictwa technicznego oraz ratownictwa chemicznego. W założeniach wystąpiła sytuacja kryzysowa polegająca na wrzuceniu bliżej nieokreślonego przedmiotu do wody. W wyniku tego, tego działania celowego nastąpiło zanieczyszczenie wody, śnięcie ryb oraz na powierzchni wody pojawiła się substancja ropopochodna. To zdarzenie wymagało zaangażowania pododdziałów z terenu całego województwa, ponieważ na terenie powiatu nie mamy takich grup. Także tutaj doskonalimy swoje umiejętności, również łączność, która jest niezwykle ważna podczas zdarzeń. Nie przewidujemy osób poszkodowanych w założeniach, być może będą jakieś podgrywki, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać.